Cześć, z tej strony Łukasz. Witam Cię serdecznie na kanale Liczą się kalorie. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat, który jak bumerang wraca każdego lata, a mianowicie to, czy można jeść lody i chudnąć. Powiem między innymi o ujemnych kaloriach, o tym, czy lody rzemieślnicze są lepsze niż lody ze sklepowych półek, od czego tak naprawdę zależy kaloryczność lodów, a także odpowiem na pytanie, czy da się codziennie przez całe lato jeść lody i stracić na masie ciała. Jest to temat bardzo ważny, ponieważ wszyscy lubią lody. Zapraszam. Na początek kwestia ujemnych kalorii. Mimo że ta teoria już wielokrotnie w przestrzeni ostatnich lat została obalona, to ten temat ciągle wraca. W takiej ogólnej świadomości ciągle przewija się sformułowanie, że jedzenie może dostarczać ujemnych kalorii i dzięki temu możemy szybciej chudnąć. Głównym założeniem tej teorii jest to, że w przypadku niektórych produktów spożywczych organizm więcej kalorii musi wydatkować na ich strawienie, niż te produkty realnie mu dostarczają, w efekcie czego otrzymują ujemny bilans energetyczny i dzięki temu chudniemy. W przypadku lodów chodzi o temperaturę. Teoretycznie organizm musiał ogrzać, ogrzać te lody, więc stracić energię. W praktyce nie ma to dużego znaczenia i tak naprawdę ilość wytworzonej energii na ogrzanie tych lodów jest niewielka. Nie istnieją takie produkty, które e, mają ujemne kalorie. No może poza jednym. Tym produktem jest zimna woda. Tu oczywiście mówimy o ujemnych kaloriach, natomiast nawet w tym przypadku dla ogrzania szklanki wody organizm wytwarza tak mało energii, że nie ma to dużego znaczenia. Nawet gdybyśmy wypijali kilka takich szklanek zimnej wody w ciągu dnia, nie będzie to miało dużego przełożenia na nasze tempo odchudzania. Pamiętam, gdy jeszcze na studiach jeden z profesorów został zapytany o ujemne kalorie, to ze zdziwioną miną tylko odrzekł, że ujemne kalorie mogą być w przypadku na przykład marchewki, ale kiedy tylko i wyłącznie sami pójdziemy do ogródka, wykopiemy ją, wrócimy, obierzemy, umyjemy i pogryziemy. Wtedy rzeczywiście bilans energetyczny będzie ujemny. Skoro ujemne kalorie w przypadku lodów to bardziej ciekawostka i nie ma to żadnego przełożenia na bilans energetyczny, to ile tak naprawdę kalorii mają lody? To zależy. Zależy od wielkości porcji oraz ich składu. W większości przypadków lody zawierają dużo cukrów oraz tłuszczów, w efekcie czego są wysokoenergetyczne. Dodatkowo trzeba doliczyć posypki, polewy, nadzienia oraz wafelki. To także podnosi ich kaloryczność. Sprawdźmy to na przykładzie. Wybrałem loda Magnum Classic, aczkolwiek w przypadku wielu lodów dostępnych na rynku będzie wyglądało to dosyć podobnie. W składzie mamy kilka źródeł cukrów, a także tłuszczów. Jedno opakowanie zawiera równowartość aż dziewięciu kostek cukru. To dość dużo jak na porcję osiemdziesięciu sześciu gramów.
Czy inaczej w przypadku lodów sklepowych będzie wyglądała sytuacja tych kupionych w lodziarni? Pod względem składu całkiem możliwe. Dobre lodziarnie nie będą korzystały ze sztucznych aromatów, barwników, emulgatorów, stabilizatorów czy utwardzonych kwasów tłuszczowych. Wiele lodziarni podkreśla, że korzysta tylko z naturalnych składników o wysokiej jakości, nazywając swoje lody rzemieślniczymi, naturalnymi czy też domowymi. Natomiast jeśli chodzi o kaloryczność lodów, tutaj tak naprawdę pewności nie mamy. Żaden producent tak naprawdę nie chce zdradzić do końca swojej receptury. Natomiast można przypuszczać, że kaloryczność będzie zbliżona do lodów sklepowych. Nadal zawierają one dużo cukru, a także śmietankę. Najniżej kaloryczne będą oczywiście owocowe sorbety. Dobrze pod względem kaloryczności oraz składu wypadną podstawowe smaki takie jak śmietankowe, waniliowe czy owocowe. Zdecydowanie gorzej z pewnością wypadną nieco bardziej wymyślne propozycje takie jak lody Oreo, ciasteczkowe, krówkowe czy Kinder Bueno. Lody z dobrej lodziarni będą więc prawdopodobnie produktem o wyższej jakości niż te kupione w sklepie. Nadal będą zawierały jednak sporo cukru i wiele kalorii. Dodatkowo trzeba pamiętać, że lody zawierają niewiele błonnika, a także białka, a te składniki odpowiedzialne są za uczucie sytości po spożyciu danego produktu. Biorąc pod uwagę wysoką gęstość energetyczną, a także niską sytość po spożyciu lodów, łatwo wywnioskować, że te produkty nie sprzyjają odchudzaniu. Czy więc jedzenie lodów na diecie to zły pomysł? Niekoniecznie. Można jeść lody i chudnąć. Trzeba jednak pamiętać o ich wysokiej kaloryczności i wliczeniu tego w bilans energetyczny. W zasadzie dobrze byłoby traktować lody tak samo jak inne produkty wysoko przetworzone i wysokoenergetyczne, na przykład słodycze, alkohol, fast foody. Może się znaleźć dla nich miejsce w codziennej diecie, natomiast warto, żeby nie przekraczało to ono około piętnastu do dwudziestu procent naszego zapotrzebowania energetycznego. Czyli przykładowo, jeśli mamy dietę odchudzającą na poziomie około tysiąca siedmiuset kalorii i tysiąc pięćset kalorii zjemy z produktów pełnowartościowych, zdrowych, to tak naprawdę dwieście kalorii możemy wykorzystać sobie na przykład na porcję lodów i tak żywić się przez całe wakacje, codziennie ciesząc się lodami i tak schudniemy. Podsumowując, niestety nie możemy liczyć na ujemne kalorie, natomiast dobra wiadomość jest taka, że jeśli zachowamy umiar, to lody możemy jeść nawet na diecie odchudzającej. Na koniec chciałbym zaprosić Cię do odwiedzenia mojego bloga, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć!